Jacek Gadzinowski, ekspert komunikacji, zajmuje się tą dziedziną od kilku lat. W internet, ludzie, celebryci oraz zjawiska popkulturowe. Za takie uważam też zjawisko lip dubu. Pierwszy raz te filmy zauważyłem kilka lat temu, kiedy jeszcze nie nazywały się lip dubami. Słowo lip dub pochodzi od dwóch wyrażeń: ruchu warg oraz dubbingu, czyli podkładania swojej własnej wersji interpretacji piosenki, co chcemy w ten sposób przekazać innym oraz jak chcemy przekazać swoje uczucia. Lipduby nagrywamy po to, żeby pochwalić się, zaszpanować, podzielić się swoimi wrażeniami, ale także zostawić po sobie pamiątkę i kiedyś za kilka lat obejrzeć, jak fajnie się razem pracowało, było w jednostce wojskowej, czy też na uczelni, na której spędziliśmy tak wiele lat. Są trzy rodzaje lipdubów. Biurowy, który charakteryzuje się tym, że nagrany jest tam, gdzie pracujemy, pokazujemy fajną grupę ludzi. Jest lipdub wojskowy, gdzie żołnierze w prześmiewczy sposób pokazują swoją jednostkę wojskową, swój żołnierski tak zwany humor, oraz lipdub uczelniany, gdzie studenci pokazują swoje pasje, hobby oraz to, że nie tylko kują na co dzień, ale mają coś innego też do pokazania światu.